Halo, halo, cześć, witajcie. Mamy nowe zlecenie, udajemy się. Będziemy budować ulicę. Maszyny już mamy wypożyczone, ale musimy jechać tym oto pojazdem. Otwórz, Kaziu, Kaźmierz. Musimy jechać tym po asfalt. Nie po asfalt, tylko po, po to, co ściągniemy z asfaltu. No i ten, i co chciałem powiedzieć wam, i dzwonili z banku. No i po wuju została do spłaty pożyczka. Kilkanaście tysięcy. Będziemy musieli to spłacić, dlatego dzień i noc będziemy budować, żeby te pieniążki były. Bo tak, to skąd? Myślę o przyjęciu jednego człowieka, ale wiem. Wiem, jacy są ludzie. No są źli ludzie i są dobrzy, dobrzy, dobrzy ludzie. Ale nie wiem. Chciałbym mieć jeszcze jednego człowieka, bo by się przydał tutaj. Niekiedy jest tak duża budowa, że... O, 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 o. No jak będziemy tak jeździć, to będziemy musieli sobie jeszcze maszynę kupić nową. I tak, mamy już całą flotę pojazdów potrzebnych do wykonania tego zlecenia. Także będziemy zaczynać. Od tej maszyny zaczniemy. Nie, no sami tej maszyny nie opanujemy, musimy jechać tak. Musimy mieć jeszcze jednego maszynista, nie mamy. To musimy oszukiwać. Jak można? Jak można oszukiwać, to czemu nie? Delikatnie pooszukujemy. Tam będziemy sypać na chodnik, to posprzątamy później. Przyjedzie się jakimś sprzętem i się to uprzątnie. No nie ma, no widzicie, człowiek by był potrzebny jeden, a nie ma. No potrzebujemy pilnie jedną osobę. Musimy przyjąć, bo na takie zlecenia, no, no niestety. Pojedynkę to jest zbyt ciężko. Co z tego? No ja sobie wszystko, wszystko sobie sam dowiozę, ale no... Jak tu trzeba jeździć na dwie maszyny, no, no jak?
No jeszcze ta maszyna jedzie, bo jedzie. U, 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 u. Co za dziadostwo. I kolejne zadanie mamy wylej asfalt. No to już lepiej, bo tu już sobie jedna osoba to obsłuży. O, ale to trzeba biec daleko. Sobie nalejemy asfaltów tutaj. No i wtedy sobie możemy jechać. Tu muszę otworzyć chyba to, nie? A, tu mogę nawet napełnić, ale nie chcę. Nie chcę, bo, bo co? No bo przywiozłem sobie asfalt już. Muszę tego też zużyć. Nalejemy sobie ten kubeł do pełna. Nie wiem, ile tam wchodzi, bo tu nic nie jest podane, gdzie ile wchodzi. Być może jedno takie napełnienie i będzie dobrze. Dużo wchodzi, cholipka. Odjedziemy manem, żeby mieć miejsce. On niech sobie tu na błyskach, na światłach stoi, niech nam doświetli ładnie. I wsiadamy w tą maszynę. Czy tu są jeszcze jakieś światła ostrzegawcze mamy? Może te, o. I podjedziemy. I co, już mogę włączyć tę maszynę? Mogę. Nie, nie mogę. Tu mogę? Mogę. No i elegancko lejemy asfalcik. Pięknie idzie. O nie. No i tu już ten człowiek, co będzie przyjęty, by mógł sobie elegancko walcem jechać. By walcował za mną, ja bym kładł, on by walcował. No.
No wuja niestety ludzi nie zostawił, nie dał mi ludzi. A miał dużo ludzi. Wuja miał dużo ludzi. Miałem kiedyś takiego jednego Wojtusia. W porządku chłopak. Tylko nygus taki lekko. Lekko nygus. Wszystko trzeba było mu tłumaczyć, pokazywać. Chyba, że może się zmieni. Może się nauczy. Wojtula. Jeździł, wszystkim jeździł. Na dźwig go wziąłem wszędzie, to... Jeździł jak szalony tymi maszynami. Trzeba go przyjąć, może zadzwonię do niego. Dzwonimy do Wojtusia później, jak skończymy to zlecenie. Może się damy. <laughs> O, nie to kliknąłem. Nie lubię, jak pieniążki na minus idą. Pieniążki mają dzwonić. Mm, omijaki idą, omijaki. Nie można tak jechać. Trzeba dolać ten kawałek asfaltu, bo nie może tak być. Jak lejemy, to lejemy dobrze i po całości. A nie jakieś omijaki. A tam. Za mała maszyna chyba. No, za mała. Zostanie omijak taki. A to nic, cofniemy się najwyżej po niego. Ciężko mi się... Powiem wam szczerze, że ciężko mi się jeździ na gąsienicach tu pojazdami. Szczególnie takimi. Nie umiem. O, i udało się. Wyłączyć asfaltowanie tu, żeby było pusto, pieniążki dzwonią, elegancko. Tu już nie będziemy nic wylewać, to możemy złożyć tą maszynę. Wysiadaj. Tu też dobrze by było, jakby pieniążki zadzwoniły. Sprzedamy to, co mamy. Zawsze kilka złotych. O, i puściutko. Maszyny niech stoją jeszcze, oddamy później. Ała, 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 nie po, nie po świeżym asfalcie. Gdzie jest walec? Tam jest walec. Szybko, szybko, bo to nie ma, nie ma lip. Nie ma lipy, to trzeba walcować. Wyłącz te światła.
To pozwólcie, że tak będę jeździł. No nie wiem, tak jakoś mi się fajnie jeździ. Szkoda, że do tyłu nie można popatrzeć. Jak ja tego nienawidzę, jak nie można. Powiem wam, że ja uwielbiam jeździć z kabiny wszystkimi tutaj pojazdami. No tylko niestety wkurza mnie to, że ja nie mogę spojrzeć do tyłu, a chciałbym. Jakby była jakaś tam... Jest jakaś opcja w ogóle? Jak co, to napiszcie w komentarzu. Czy jest opcja oglądania się za siebie w maszynie? No, jedziecie sobie takim walcem i patrzymy do tyłu i dupa, i nie można, a trzeba by. Tak w tym lustrze to tam, o, co, co tu widać? Nic nie widać. Omijaki później zostają jakieś. No, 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 no. I po co do komu potrzebne? No tak ciężko wyczuć tą, tą odległość tam z tyłu. Tak by było patrzenie do tyłu za siebie. Chyba że ja nie umiem, chyba że są jakieś opcje, ale wątpię. Szybko ogólnie tutaj lecą. Już jest połowa, dwa, trzy przejazdy, niecałe, już jest połowa. No ale jadę. Pijany zając. Jeździł ktoś kiedyś walcem? Na żywo? Bo ja niestety nie miałem przyjemności walcem pojeździć. I powoli dobiega końca nasz etap trzeci tej budowy. Tak coś innego w końcu wziąłem, bo no tak to cały czas te budynki stawiamy, te tworzymy cuda jakieś. Ostatnio też taka fuszka mała była z tymi drzewkami. To też dosyć szybko poszło. Ale wuja nauczył, że że takie małe zlecenia też dobrze wziąć. Wtedy się ludzi poznaje, z klientem jest lepszy kontakt, częściej się widzimy z nim. Wiadomo, kasa mniejsza, nie?
E, też fajnie, że ktoś czuwa tutaj nad naszym bezpieczeństwem. I żadne samochody nam tu nie jeżdżą, nic. No, tak by było przegwizdane, nie? Ani sprzętu nigdzie postawić, ani nic. No i będzie koniec. Ubijanie wyłącz. I wyjeżdżamy. O, patrzcie, patrzcie, jak idzie ten walec. A nie chciałbym tym walcem jechać na, koło, na kołach. Powiedzmy na kołach. Niech stoi sobie tu pojazd, ja idę pogadać. Gdzie, gdzie ten pan czy tam pani jest? O, ale daleko. Biegniemy do pana. Witam, moje uszanowanko. Jak się pani podoba? Już was nie będę tutaj zanudzał, ja sobie posprzątam sam tę maszynę. Także zostawcie suba, lajka, może jakiś miły komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!